Witam serdecznie z pięknej Madery. Idziemy teraz pod pomnik Chrystusa Króla. A tak wygląda podejście. Tu jest widok piękny na ocean. A tam już budyneczki powciskane w te górzyste tereny tutaj. Nie wiem, czego ptaka będzie tu widać. Madera jest nazywana wyspą wiecznej wiosny, dlatego że tu przez cały rok kwitną właśnie kwiaty, jest ciepło, temperatury wahają się od osiemnastu do dwudziestu stopni. My jesteśmy teraz w styczniu. Dzisiaj jest trzeci styczeń. Co prawda nie jest on taki okazały jak ten nasz świebodziński, ale widoki stąd są po prostu przepiękne. No i właśnie zaczął sobie sipieć deszczyk. I tak to tu jest.
E depois mandas-me foto, obrigado.
I takimi schodkami schodzi się tutaj w dół. I tam właśnie takimi schodkami jeszcze w dół, w dół, do takiej skałki i z pięknym widokiem na ocean. I tak powolutku schodzimy sobie do tej skałki. Tu ktoś wypuścił drona. Po pięciu godzinach siedzenia w samolocie mogę się poświęcić. Jesteśmy na dole. Tak to wygląda z dołu. Będziemy tu przez tydzień, więc takich filmików spodziewajcie się jeszcze więcej. Dzisiaj pierwszy dzień, pierwszy filmik. Jestem zadowolona. Powoli się już wieczór robi, a tutaj pełno opuncji sobie rośnie. Pięknie to musi wyglądać, jak kwitną.